Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie zrobimy przedupdate'owy opening. Może coś dropniemy fajnego. Jeszcze mam na telefonie drugim Glitched prezenty. No to sobie spróbujemy coś dropnąć. No to może najpierw niech lecą te takie zwykłe prezenciki. Nie będę tak przedłużał. No, normalnie Phantom Freddy. Może Shiny? No nie. No Endo zwykły. No, szkoda. Myślałem o czymś lepszym. Puppet? No zwykły puppet, a szkoda. No to dobra, co my teraz tu mamy? No to tutaj mamy zwykłe uncommon prezenty. Może akurat shiny jakiś poleci. O, o wilku mowa, shiny Chica. Nie najgorzej. Shiny Freddy. O, najgorzej nie jest. Teraz tutaj nic nie poleciało, jak się fajnie rozdzielili, tak nie? No co my tutaj dalej mamy? Shiny Chica, no to to nie jest nic nadzwyczajnego. Chica, Freddy, Freddy. Chica, Freddy, Freddy. Nic najciekawszego. Jak chcecie do klubu, to możecie. Do mojego klanu tutaj FNAF. Tutaj sobie teraz otwórzmy. Toy Freddy, Toy Freddy. Może przejdźmy się bardziej gdzieś pod Halloween mode. Może tam coś odda. No nie, nie wiem. Może tu sobie coś odda. <clears throat> No, Sniper Cupcake, nic takiego nadzwyczajnego. O, Foxy się trafił XD. Że Foxy się trafił, to XD. Tutaj no to Plushtrapa. Może shiny, może shiny? No nie, zwykłe. A szkoda. A szkoda. Teraz epic prezenty. To Chica, to Chica, to Chica. No i nic takiego nadzwyczajnego tutaj nie mamy. Fast Cake, to Bonnie. Ta Chica. Nawet, nawet fajnie, nawet fajnie, nie najgorzej. To sobie teraz może otwórzmy Glitched prezenty na drugim telefonie. Shiny Dino Withered Chica. Taka kupa, taka kupa. No szkoda, że Dino Withered Chica. Z jednego raczej już tam nic mi nie poleci. Szkoda, no szkoda. To może Titanic prezenty oddadzą. Augate Endo, no słabo. Słabiutko, słabizna. Tak myślałem, że nic nie trafię, to co ludzie. A, to tylko to moje jest. To sobie tutaj może? No, Party Chica. To może bardziej wyjdźmy stąd, może bardziej pod Endlessa, bo to takie endlessowe prezenty. No nie wiem. Podejdźmy pod Endlessa, gdzie to jest Endless? Tu. Kurde, kurde.
Tutaj może pod Endlessa podejdźmy, no że się pofarci tutaj. Tylko za coiny nie będę otwierał, no bo to się nie opyla. Bardziej na ekskluzywa czy jakieś Nightmare'a zbierać. No, no nie, nic. Szkoda, szkoda. To teraz chodźmy za pumpkiny coś otworzyć. Się mi czas też kończy. No nie ma nic takiego. Może coś poleci. Jak poleci Nightmare, to tak no, nawet gitale nie najlepiej. No, no dobra. Rera Autosell. A, bo w grupie jakiejś tam nie jestem. Dobra, może. To sobie otwierajmy tak na szybciutko. Co nam tutaj poleci? No mityk, Jaco Endo, Jaco Chica. Nic takiego nadzwyczajnego. Co by mogło nas zaskoczyć? Mityk, rare, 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 epic, rare. No może chociaż secret by poleciał, to by już bym się cieszył. Byłoby na cokolwiek. Ale no jak widzę, no nic nie chce lecieć. Otwieramy. No Nightmare raczej nie poleci, już mi poleciał, więc... No trudno, że tak powiem. No mityki to tam lecę, ale to mityki to każdy chyba ma. Tego mityka to mega łatwo trafić. Co tu tyle pod rząd tych mityków? No liczyłem na coś takiego, to naprawdę będzie jednak ciekawe, a to tak naprawdę to nic. Może akurat się mi pofarci i tak naprawdę drobne coś. Mega giga dobrego. Czy na przykład taką... Ej, co tu się stało? Taką na przykład... <clears throat> Nie wiem, Shiny Ballorę, ona też by była fajna. Cokolwiek takiego, nie wiem, fajnego. Kurde, jakby się to szybciej otwierało. To by było naprawdę mega fajnie. No, jak na razie to nic tam nie trafiam. Nie jakieś chiki, mitiki, duperele. No nic ciekawego, a szkoda, myślałem o jakimś, nie wiem, sekretem, że chociaż poleci. To nic nie leci.
O! Wreszcie poleciało coś. Jest. Jest coś fajnego. Nie jest to może Nightmare, ale jest wreszcie coś takiego, no jednak fajnego. To teraz sobie może samo, no i no tutaj mam tą tango, ja tego pasa skończyłem. O, Shiny Jacoendo się trafił. No nie widziałem. No i fajnie. Dajmy sobie jednego, tak, jednego. Żeby mieć jeszcze, żeby sobie tu otworzyć coś. No może jeszcze coś? Poleci? Może coś? Może jeszcze Nightmare by się trafił, ale wątpię. No nie, no. To jeszcze pojedyncze jakieś możemy pootwierać. To jedynie pojedyncze, to naprawdę to jest nic. Możemy typowi odpisać. Hej. Jaco Chica. No, dwa się otworzyły. No i tyle z tego chyba będzie zaraz opening, ale proszę, proszę, mogło się nic nie trafić, ale proszę, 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 proszę bardzo. Proszę bardzo, żeby tutaj przy tych wariatach trafia się tata. Nasza wariatka. Circus Baby, bliska. Bliska musi się trafić, musi. Musi się trafić, musi, musi, musi. Mówię, musi się trafić. Że czemu się nie chce to tworzyć? Te, co, prezenty nie działają? No fuck. Wiecie, tutaj już takie rzeczy fajne już nie ma tu. Poczekajcie, bo się to nie chce. O, dobra, działa. Dwie balorki. Ale proszę, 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 Circus Baby, proszę, może z jednego? Funtime Foxy, proszę, Circus Baby, żeby poleciała. Fajnie by było, mega fajnie. Mega fajnie było. No nie poleci, no wiadomo, że nie poleci. Może? No nie. A szkoda, no. Balora, no nie ta balora, no. Tak myślałem, że tak stanie. To się geje cieszą, bo tak naprawdę oni mają wszystko, a tutaj nie mogę trafić nic. To jeszcze ta balora robi, bo...
Mam 56 boosta, a ile ma tutaj nasz Music Man? No lepiej. To, że tak powiem, taka duba, no. Chciałem na coś takie, tak dobrego jak Circus Baby, a tu nic. Dobra, to jeszcze może otwórzmy sobie tak naprawdę za te coiny coś. Może choć raz, może akurat Nightmare się trafi jeszcze tak na koniec. Wiadomo, że się nie trafi. No dobra, nie trafi się tutaj nam nic. Dupa. Czekaj, co? Ten gol to ja mam normalnie, no to. Crispy no nie wiem co się stało. A szkoda, no myślałem, że się trafi może. Tu się nie trafi. A, szkoda. Cześć.